Słuchajcie, widzowie, to jest niesamowite, co się tutaj dzieje. Zobaczcie, jesteśmy w domu Paliona i tam jest Yeti. Nie jest niemożliwe, jak on się tutaj dostał? Jak on jest tutaj w środku? Nie wiem, słuchajcie, ale na pewno musimy to sprawdzić. Dlatego za chwileczkę wychodzimy na zewnątrz i idziemy do Yetiego. Chodźcie, nie wiem, czego on chce ode mnie. Dobra, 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 dalej. Nie wiem, czego on chce, ale słuchajcie, to jest pewne, że to nie jest nic dobrego. Dobra, otwieramy mu drzwi, ja się trochę boję, ale dobra, spróbujmy. On to cały czas stoi! Co jest? Dobra, czekajcie, otworzymy mu drzwi. Yy, czekajcie, halo, Yeti, to ty? Ej, co jest, słuchajcie. Dobra, nie, nie, nie otwieramy mu tych drzwi. Na pewno tych drzwi nie otwieramy, to, to jest chyba zły pomysł. On tu podchodzi, ale nie wydaje się być groźny. Dobra, czekajcie, yy, Yeti, co jest, no? O, co ty masz w ręce? On mówi, żebym podszedł. Czy to jest dobry pomysł, widzowie? Dobra, podejdźmy, zobaczmy, czy on coś ode mnie chce. Y, Yeti, co jest? Ej, chwila, on ma jakieś kartki napisane. O co tu chodzi? Co? Zaraz, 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 chwila, jeszcze raz. Bzyku potrzebuje pomocy. Hejter mnie wyrzucił z palioną. Nie, to jest, to jest niemożliwe. Jak to ci... Nie, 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 ty kłamiesz. Yeti, jestem pewien, że ty kłamiesz. Proszę cię, nie rób sobie jaj i, i nie podchodź do mnie, dobra? Bo mi się wydaje, że ty jesteś naprawdę, ale to naprawdę groźny, nie? Nie, nie, na pewno. Nie wydaje mi się, słuchajcie, widzowie, on chyba kłamie, ale dobra, zobaczmy. Czekaj, co ty, co ty masz? Znowu jakaś wiadomość? Powiedz mi, gdzie jest palion? Nie, słuchaj, nie, ma, nie wiem, czy mogę ci powiedzieć. To jest bardzo ryzykowne, no. To jest zły pomysł, może nie dzisiaj, albo dobra, chodź, chodź Yeti, chodź za mną, możemy coś wykombinować, chodź za mną, chodź za mną, szybko, szybko, szybko. Pójdziemy tam, ja powiem ci w ten sposób. Ja myślę, że wiem, gdzie akurat ten palion może być, tylko wiesz co, spokojnie, spokojnie, wiesz, najpierw musimy się uspokoić, słuchaj, musimy, co, co, jakaś kolejna wiadomość, co? Nie, czekajcie, o co chodzi? On mi, on mi to daje, widzowie. Dobra, czekajcie, szukamy teraz paliona. Co jest, co jest? On, on mnie prosi, widzowie. Powiedz mi, gdzie jest palion? Czekajcie, co dalej? Bzyku, potrzebuję twojej pomocy. Ja, to jest niemożliwe, że hejter cię wyrzucił z palionowa? Ale co, i co mam teraz zrobić? Bardzo mnie prosi chyba, żeby... On mnie błaga, na kolanach mnie... Błaga mnie, tylko dlaczego? Nie wiem! Ja i, i no, dobra, patrzcie, jaki on jest załamany! Przepraszam cię, Yeti. Ja nie wiem, czemu go mogę pogłaskać. Dobra, pogłaskajmy go. Eee, sorki, Yeti. Eee, dobra, okej, po, pogłaskany jesteś. Ej, ale ty, ty mi nic nie chciałeś zrobić, nie? To nie jesteś podejrzany, nie, chyba nie jest podejrzany. Dobra, chodź Yeti, chodź Yeti, po, poszukamy może tego, poszukamy może paliona, co? Dobra, chodźcie widzowie, razem z Yetim idziemy, szukamy paliona, tylko ja ci powiem, Yeti, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, słuchajcie, żeby się Yeti spotkał z palionem, to jest, e, to jest, to jest dobry pomysł, to jest, <laughs> haha, dobry pomysł, znaczy się, chodźmy, chodźmy widzowie, chodźmy, może akurat, na, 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 idziemy sobie, poszukamy, znajdziemy tego paliona, Yeti, ale wiesz co, ej, dobra, ja nie widzę, ja tutaj nikogo nie widzę, słuchaj, Yeti, to chyba, chyba paliona nie znajdziemy teraz, co, nie, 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 na pewno nie wchodzimy do domu, Yeti, nie możemy wejść do domu, bo jak to zobaczy palion, to to będzie koniec. Słuchaj, chodź, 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 nie, nie, słuchaj, to jest w ogóle zły pomysł, wiesz co ci powiem, Yeti, nie, uciekamy stąd, wiesz co, to w ogóle, ja, ja nie wiem, co ty sobie myślisz, żeby tutaj przychodzić pod dom paliona, no proszę cię, co, Oh my god, dobra, nieważne, słuchaj. W każdym razie nie wchodzimy do domu Paliona. Palion cię naprawdę, naprawdę, jakby to powiedzieć, na razie nie za bardzo lubi, więc to jest chyba zły pomysł, żebyś tym tam podszedł. Po prostu, co on zrobił? Ej, dobra, dobra, Yeti, trzy, trzymaj się, na razie, cześć. Słuchajcie, widzowie, szybko uciekamy stąd, bo ja naprawdę nie chcę ani chwili dłużej z tym Yeti tutaj być.
Siema, siema, z tej strony Yeti, witam bardzo serdecznie widzowie w kolejnym odcinku z Minecraft Palionowo. Jak widzieliście, spotkaliśmy się w prawdziwym życiu z Bzykiem, ale tu właśnie nie o to chodziło, bo widzowie, ja potrzebowałem Paliona, żeby spotkać się z Palionem w prawdziwym życiu. I niestety, ale to niestety się nie spotkałem. No i właśnie, tu się rodzi problem. Nie wiem, jak ja mam dojść do Paliona. Niby miałem w sumie do niego przyjechać i tak dalej, a go nie było. A Bzyku jeszcze w ogóle najlepsze jest to, nie pozwolił mi wejść do niego do domu. Nie wiem, nie wiem o co tu chodzi, widzowie, chyba będzie potajemnie, trzeba się tam wkraść. No, coś trzeba wymyślić, coś trzeba wymyślić. Nieważne, widzowie, jeśli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A my teraz wiecie co robimy? Idziemy do Bzyka. Popatrzcie, Bzyku w ogóle jest na serwerze i jest pewien problem. Nie ma na razie hejtera, ale on w każdym momencie może wbić. A wiecie co to oznacza? To oznacza tylko jedno. To oznacza, że wtedy mam kłopoty i prawdopodobnie bana z Palionowa, więc robię to na własne życzenie. Dobra, gdzie jest Bzyku? Czy on jest gdzieś tam? No zobaczcie, właśnie mi się wydaje, że on może tam być. Oja, czekajcie. W domku. Hmm. O, w ogóle zmienił się ten domek. Dobra, muszę z nim o tym porozmawiać. E, ciekawe w ogóle, jak Bzyku zareaguje na to, że ja się włamałem w sumie do Paliona, co nie? Dobra, ale to nieważne, zaraz się tego dowiemy. Czekajcie. Czekajcie, w domku go chyba nie ma. Gdzie on jest? Wolę nie krzyczeć, bo żeby... Albo on się może wystraszyć. Ale dobra, idę do góry. Gdzie jest Bzyku? Bzyku! Bzyku, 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 Bzyku. O, jest tam!
Yeti!
Bzyku!
Co jest?
O, co ty, co się stało z głosem?
No nie wiem, nie mam pojęcia.
Czemu krzyczysz? Chodź tu.
Ja nie krzyczę. No dobra, no halo, halo, siema.
A, ty teraz, teraz tu mieszkasz?
No tak, bo tam to nie wyrzuciliście, co? Nie pamiętasz?
Dobra, dobra, a powiedz mi lepiej, czemu nie wpuściłeś mnie do domu Paliona, skoro miałem przyjść?
No dobra, dobra, powie, powiedz mi lepiej, co ty tego, co ty ten, co ty co sobie myślisz w ogóle, Yeti?
No, kazaliście mi przyjechać, to przyjechałem, tak? I chciałem wejść do Paliona z nim porozmawiać. Nie wiesz, ale pokazałem ci chyba kartkę. Wyrzucili mnie z Palionowa, człowieku.
No i jesteś na Palionowie i co? Kłamca jesteś.
No, no jestem, ale jak hejter się o tym dowie, to dostanę zęby.
Nie, ja z tobą nie rozmawiam.
Dlaczego? Co ja zrobiłem?
Ja z tobą... Nie, bo ty okłamałeś mnie.
Z czym?
W prawdziwym życiu. Ej, nie rzucaj we mnie jajkami.
A, ale jak, jak w prawdziwym życiu? Co zrobiłem?
No okłamałeś mnie, powiedziałeś, że... No, że ten, no, że wyrzucili cię z Palionowa, tak naprawdę cię nie wyrzucili, no i wiesz, jak to jest.
No wyrzucił mnie hejter z Palionowa, przecież ja nie oszukuję ciebie. Zobacz, gdzie ja mieszkam. Ja teraz mieszkam w swojej starej jaskini. Chodź, polecimy tam, ja ci pokażę.
O M G,
No chodź, chodź, chodź. A dlaczego ty w ogóle taki dla mnie jesteś, co?
Pokaż.
Bo już nie jestem na Palionowie, już nie jestem na Palionowie i ty, i ty się poczuwasz, tak?
Ja do ciebie? No, można tak powiedzieć. Nie, no żartuję, no co ty, chłopie. Przecież my jesteśmy jak dwaj bracia, nie? Chyba, tylko trochę taki agresywny jesteś w prawdziwym życiu.
Eee, to ty, bo jestem agresywny, bo nie chciałeś mnie wpuścić. Dobra, nieważne, zobacz tą skrzynkę, widzisz, to są wszystkie itemy.
Co? Co to jest?
No, bo, mówię ci.
No i co?
No i wierzysz mi teraz?
No, może ci wierzę, ale no w tym prawdziwym życiu to ty przesadzasz, no.
Dobra, jeśli będziesz dla mnie miły, dam cię tutaj, do najlepszej ekipy.
A jak nie?
No to <laughs> będziesz miał kłopoty, i to poważne.
A nie, be-, nie będę w bandzie lamusów, czyli to będę, będę w czymś gorszym nawet.
No nie będziesz w bandzie lamusów.
Nie, pomocy! Nie, żartuję, ale jeśli tak na serio, to po prostu, no przesadzasz, to jest jakiś żart.
No nie przesadzam, proszę cię, musimy ustalić, proszę cię, ja przyjdę jutro, pozwól mi się spotkać z Palionem, no.
Nie wiem, no.
Albo dobra, przyjdę jeszcze dzisiaj do Paliona.
Co?
Ja dzisiaj przyjdę do Paliona.
Nie! Nie!
Ale ty coś ukrywasz, dlaczego co Palion nie chce ze mną gadać? Przecież ja mu nic nie zrobiłem.
Nie, ale słuchaj, bo to tak nie może teraz wyglądać. My musimy się naprawdę zastanowić. To trzeba głębiej przemyśleć, no.
Nie, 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 uważaj!
Wow!
Pomóż mi.
No spokojnie, no.
Dobra, jedyne co tutaj trzeba przemyśleć, Bzyku, to twoje, e, twoje miejsce na Palionowie, bo chyba, bo ja, nie, wiesz co? Ja chyba muszę pogadać z hejterem i ty będziesz musiał z niego uciec.
Co będę musiał zrobić? Dobra, jeszcze raz tak powiesz, słuchaj, a się naprawdę...
Dobra, nieważne, no dobra, posłuchaj, zrobimy tak, wracam na Palionowo, zrobicie mnie na prezydenta e, i twój domek będzie normalny, co ty na to?
No. No, nie, no to za mało.
Ale przecież ja będę lepszym prezydentem niż hejter.
Nie, będziesz takim samym. Wręcz powie-, nawet powiedziałbym, że kapkę gorszym możesz być.
Nie, nie będę. Nie będę. A tak w ogóle czemu ty byłeś taki zszokowany, jak mnie zobaczyłeś pod domem Paliona, co?
Nie, no bo... No bo, no bo ja nie wiem... Bo ja tera-, teraz ja już nie dowierzam, ja jestem, ja już jestem tym wszystkim zmęczony, słuchaj, a, a wcześniej to ja po prostu byłem wow, no, what, o co chodzi, nie?
Hmm, Okej, dobra, no nieważne. Posłuchaj, ja potrzebuję wziąć jeszcze swoje stare rzeczy.
Nie, no właśnie ważne, właśnie ważne Yeti, właśnie, właśnie Yeti ważne, a ty mówisz, że nieważne i wiesz, i tak to się skończy.
Ała!
No przestań mnie bić.
Ja jestem dalej twoim wiceprezydentem, rozumiesz?
Dobra, przepraszam, panie wiceprezydencie, no.
No w sumie to nie jestem, ale uznajmy, że dalej jestem.
O M G. Eee, ha, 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 ha.
Ej, Bzyku, ja, ja chciałbym coś sprawdzić, chodź za mną.
Co chcesz sprawdzić?
Chodź, chodź, chodź.
Ale co ty tutaj...
No chodź.
Aha.
Dobra, czy współpracujesz z hejterem?
Nie.
Kliknij. Kliknij.
Nie współpracuję.
I co?
Mhm.
A teraz, dobra, a teraz czy chcesz e, zrobić nam krzywdę w prawdziwym życiu?
Co?
Klikasz.
Mm, tak chcę. E, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę!
No dobra, nie, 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 ja uciekam, ja stąd uciekam.
Nie, proszę! Nie chcę, no przecież...
No co, dobra, dobra.
Ale wiesz, żebym ci nie zrobił krzywdy, no.
Okej, no. No wiem, wiem o tym, wiem o tym, chyba.
Wiem, to po prostu maszyna się zepsuła, dobra, nieważne.
No na pewno.
Chodź, pomożesz mi się spakować, bo dopóki nie ma hejtera, to ja mogę chociaż chwilę pobyć na Palionowie, nie? A to jest masakra.
Jak to się spakować?
Ej, dobra, a powiedz mi, a gdzie Palion się ukrywa?
A. A, nie wiem.
Nie?
Nie wiem.
Hmm. Nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie.
No jakby, jakbym wiedział, to bym ci powiedział.
Na pewno, ty mi, ty mi nigdy nic nie mówisz. Bzyku, czy ty mi nie ufasz?
No tak, no bo ty zawsze, bo ty zawsze kablujesz, no.
Nie, ja nigdy nie skablowałem na nikogo.
No jak nie, jak nie, dobra, hopie, hopaku.
Pomóż mi wziąć itemy.
Nie.
Jak to nie?
No a <laughs> dlaczego?
A wiesz, co on powiedział? Że on zniszczy moją ten, że on zniszczy... E, patrz, nie ma już nawet miotków.
Co zniszczy?
Że on zniszczy tą jaskinię.
Co?
Tutaj nic nie ma.
Jaja sobie robił, żartuje, żartował sobie.
No na pewno sobie nie żartował. Dobra, Bzyku, biorę twoją głowę.
Czemu moją głowę? Zostaw moją głowę.
Nie chcesz mi powiedzieć, gdzie jest Bzyku, to lądujesz do najgorszej.
Nie, zostaw moją głowę, ty parówko!
Dobra, Bzyku, chodź za mną, idziemy do jaskini. Musimy, dobra, teraz idziemy do jaskini i koniec żartów.
No nie wiem.
Musimy poważnie przegadać to, co się dzieje, dobra?
No dobra.
Bo ja widzę, że ty sobie żartujesz. A to nie jest miejsce na żarty, Bzyku. To nie jest miejsce na żarty.
No dobra, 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 uspokój się.
Posłuchaj, chodź teraz, ja ci coś pokażę.
No pokaż mi. No nie!
Dopóki, dopóki mi nie powiesz, to twoja głowa ląduje tu. Ej, co ty, ty zrobiłeś?
To ty to zrobiłeś, nie, nie koja- Twoja ręka coś chyba szwankuje, ty.
Ty... Dobra, nie chcę mi się nawet komentować tego, co właśnie zrobiłeś, Bzyku. Chodź za mną.
Najlepsza ekipa, panie. Dobra, nie, ja tu stoję.
No nie no, chodź na dół.
No dobra. Gdzie mam iść?
No na dół, bo musimy obgadać to.
Musimy, musimy.
Ja w ogóle boję się być nawet w tej jaskini, nie? Bo hejter jest tak groźny, ja sobie mieszkam tutaj, nie?
No jest mega groźny, ale nie, aż tak chyba nie.
No jest, tak, chyba tak, patrz, ja mam śniegu. Dobra, Bzyku, słuchaj, sprawa jest prosta. E, co mówił Palion na temat Palionowa? Jak on zamierza w ogóle to? Bo ja ogólnie chciałem z nim pogadać w prawdziwym życiu, ale ty mi nawet nie pozwoliłeś.
No bo się nie da, bo nie, to nie jest czas na spotkanie Paliona w prawdziwym życiu.
Przecież on kazał mi przyjechać do siebie, to jak to nie jest czas?
Ale to nie jest czas. No.
Dobra, dobra, dobra.
No co? No.
No co, no jajco, Bzyku, jajco, nic nie mogę, nic, dosłownie nic.
Nie, nie, że nic nie możesz, tylko po prostu e, no troszeczkę ten, jak to się nazywa?
No.
Troszeczkę musisz się uspokoić.
Dobra, Bzyku, słuchaj, wiesz co, ja widzę, że ty jesteś jakiś dzisiaj niemrawy. Słyszę, co ty robisz? Boże, słyszę w twoim głosie, że udajesz i nie chcesz mi powiedzieć prawdy.
Zombie!
Wiesz co? Dowiem się sam jutro. Nie, wiesz co? Nie, dzisiaj. Dzisiaj idę pod dom Paliona i nic mi nie zrobisz, rozumiesz?
Nie!
Nic!
Nie!
Idź. Dobra, widzowie, ja od niego uciekam. Chciałem z nim serio porozmawiać, ale wiecie co? Nie da się, bo on y, po prostu oszukuje mnie. Przecież to nawet słychać po jego głosie, jak bardzo mnie oszukuje. Widzowie, tak być nie będzie i udaje się do Paliona, bądźcie na bieżąco, bo będzie, ale to będzie się działo. Jestem tego pewien. Widzowie, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!